Wielki test noworocznych szampanów. Po pierwsze, szampan powstał w Szampanii. Legendarnie związany z mnichem Dom Perignon i tak też nazywa się jeden z najważniejszych szampanów. Michelangelo to nie jest szampan. Wino musujące. Carsko czy sowietsko igristoje to nie jest szampan. Wino musujące. Czy też jakże popularne Dorato. Dorato to nie jest szampan. Wino musujące. Najczęściej owe wina musujące są musujące dzięki tej samej metodzie, co nasza woda gazowana, czyli sztuczne CO2. Dlatego dzisiejszy test będzie raczej testem zabawowym. Przede wszystkim przy winach o tak słabej jakości musimy zawsze dbać o chłodzenie. Najlepiej jak najmocniej. Kiedy zadbaliśmy już o godne schłodzenie naszego trunku, możemy przystąpić do następnych testów. Pierwszym naszym sylwestrowym testem będzie odległość. Jak daleko jesteśmy w stanie rzucić Michelangelo? Całkiem nieźle. Dorato. Jakość butelki całkiem niezła. Wytrzymują. Na koniec carsko igristoje. Oh man. No cóż. Wygrało Michelangelo. Na drugim miejscu Dorato, na trzecim Carsko igristoje. Przejdźmy do oblężeń wyników. Angelo przeprowadziło końcowy ślizg. Butelka nietknięta. Sztuczny gaz wzburzony wysoko. Jesteśmy na pozycji Dorato. Dorato wzburzyło się niewielce. Nawet sztuczny gaz mu nie pomaga. I nasz zwycięzca dzisiejszego programu. Tadam! Konkurencję wygrywa Michelangelo. Szybki test otwierania na mrozie.
Otwieranie na mrozie. Czas zacząć. Uruchamiamy zegar. Start Michelangelo tym razem. Michelangelo. Ach, szybciutko. Poniżej 5 sekund. I tutaj teraz mamy Dorato. Dorato, wyzeruj. Start. Ach, jest. Pach. 4 sekundy. 4 sekundy Dorato. I jest sowiecko, carsko. Sowietskoje. Startujemy. O kurczę. 11 sekund. 11 sekund sowietskoje. Do następnej naszej próby użyjemy, jak wspaniałą fontannę jest nam w stanie dać dany szampan. Zaczynamy od Michelangelo, dla porównania użyjemy drzewa. Drzewo. Wystrzał z korka. I wow! Okej. A kurczę. Dorato. Okej. I sowietskoje. Sprawdzimy na powtórkach. Wydaje mi się, że sowietskoje wygrało. Spodziewałem się więcej. Oszczędzają na tym sztucznym gazie, ale nie oszczędzają na cukrze i na soku winogronowym? Okej. No i przechodzimy do noworocznej celebracji. Rozkładamy nasze party kubeczki, szampanierki z najlepszego szkła. Czysty plastikowy kryształ.
I przystępujemy do degustacji. Rozpoczyna Michelangelo. Michelangelo, perlistość wysoka, bąble jak woda mineralna, kolor ok. Michel jest. Dorato. Bąble jak woda mineralna, perlistość. O, tu mamy pianę bardziej jak w kąpieli. Piana bardziej jak w kąpieli Dorato. Tutaj. Sowietskoje. A! Najlepsza. To już taka pianka, troszkę cappuccino espresso. Utrzymanie pienistości. Michelangelo już nie ma. Dorato już nie ma. Sowietskoje. Ale na końcu. Pięknie. No i najtrudniejsza część całej tej układanki. Degustacja. Tom, tam, tam, tam. To jest dolce. Szczęśliwie poza cukrem i lekkim kręceniem spirytusowym nic tu nie czuć. Tu pisze, że bianco. Dbamy o jakość składników. To smakuje bardziej jak słodzony wywar jakiś brzoskwiniowy. Sowietskoje. Jeszcze ma piankę. Jest kwasowość sfermentowanego jabłka. W tym wszystkim jakieś nuty zgniłej mandarynki. To ma największy bukiet, aczkolwiek obrzydliwy. Ech.
Drodzy Państwo, nasze sowietskoje kosztowało jakieś 6,50, Michelangelo kosztowało 11, a Dorato koło 8. Czyli w kwocie dwudziestu kilku złotych możemy mieć to. Ale w kwocie 20 spokojnie złotych możemy też mieć jakieś prosecco, bądź kawę, bądź nawet kilka innych trunków. Kilka nawet z nich znalazło się już na tym kanale. Także nie jest nic złego pijać czy lubić którekolwiek z tych win, czy świętować tymi winami. Aczkolwiek są to produkty przemysłowe, są to produkty, które nie mają prawie nic wspólnego ze sztuką winiarską. No i są to produkty przede wszystkim wysoce niesmaczne i opierające się chyba w głównej dawce o cukier. Także wybór należy do nas. Ja zostanę na łące i dopiję sobie tutaj. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w nowym roku. Szczęśliwego Sylwestra. Udanych doznań smakowych. Dzięki, mam nadzieję, temu filmu wiadomo już co wybrać. I do zobaczenia w kolejnym Na krawędzi szkła.
So many words to choose. I don't know which ones to use for the things I need to say. The syllables.